Cześć, dzisiaj witamy Was z ZTZ Motki 20. To już jest 20 raz, kiedy tu się spotykamy. My jesteśmy chyba tutaj z nimi od 16 spotkań, więc jesteśmy jedni z pierwszych partnerów. Wcześniej jako Wigor, Husator, teraz Husator Pitbike Husator. Mamy swoje stoisko, gdzie prezentujemy na naszym kanale YouTube i na ekranie modyfikację M15, którą stworzyliśmy. Dzisiaj mamy premierę nowej prezentacji, nowej modyfikacji, czyli anodowanie lak, więc już Was zapraszam na kanał YouTube dzisiaj o 20, albo nie, jutro o godzinie 20, bo dzisiaj o 20 będzie relacja z tych targów. Co jeszcze? Zapraszamy wszystkich motocyklistów, pogoda już się poprawia, deszczowo, oschnie, ale na pewno zmieniamy, jak widzicie, opony na deszczowe i pokażemy Wam, że możemy trenować na takim placu nawet w momencie, kiedy jest deszcz. Mamy opony Rainy, więc wszystko Wam to będziemy pokazywać.